Cześć! Z tej strony Maria Jantczak, słuchacie podcastu pod tytułem Rozmowy o prawie i życiu. A dzisiaj będzie o życiu, a mianowicie o tym, jak zostać prawnikiem e, i czy warto iść na studia prawnicze. Oczywiście ten film jest nagrany z mojej osobistej perspektywy jako prawniczki. Ja skończyłam Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego jakieś mm, chyba ze cztery, ponad cztery lata temu. Studiowałam prawo i opowiem Wam o tym, jak dostać się na studia prawnicze, jak te studia prawnicze wyglądają, czy z perspektywy czasu żałuję, czy nie żałuję. Tak pokrótce moje przemyślenia w tym zakresie. Ja na studia prawnicze zdecydowałam się już będąc w liceum, bodajże w drugiej klasie. Wybrałam profil humanistyczny, zdawałam na maturze historię rozszerzoną, język polski, język niemiecki i jakby te przedmioty były wystarczające w zakresie rozszerzonym, aby dostać się tutaj na Uniwersytet Łódzki. Oczywiście każdy uniwersytet w swojej ofercie i w swoich wymaganiach ma inne punkty przeliczeniowe z odpowiednich przedmiotów na maturze i warto jest już w liceum czy w technikum zorientować się, co dany uniwersytet preferuje i takie przedmioty też sobie wybrać na maturze. Ja byłam przekonana o tym, że idę do Łodzi na studia prawnicze albo do Torunia i te dwa uniwersytety właśnie honorowały te przedmioty, które Wam wcześniej wymieniłam. Dlatego też w liceum nastawiłam się bardzo na naukę właśnie tych przedmiotów, po to, żeby jak najlepiej zdać je na maturze. Maturę zdawałam w dwa tysiące piętnastym roku. Byłam tym rocznikiem, od którego zaczęło się profilowanie liceów. Nie wiem, jak wygląda to teraz, czy, czy to się zmieniło, czy, czy te profile są e, nadal. Natomiast no, my byliśmy bardzo nastawieni jako klasa humanistyczna właśnie na te przedmioty, które na maturze ja, ja zdawałam. Studia prawnicze trwają pięć lat. Są one studiami jednolitymi magisterskimi, czyli w trakcie trwania studiów nie piszemy pracy licencjackiej. Po prostu przez pięć lat musimy studiować po to, aby na koniec zdobyć tytuł magistra nauk prawnych. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają studia stricte prawnicze, to mogę Wam powiedzieć, oczywiście to wszystko z perspektywy studenta Uniwersytetu Łódzkiego. Natomiast wiem od znajomych, którzy studiowali na innych uniwersytetach, że te programy różnych uczelni no, jakby różniły się od siebie. Jeżeli chodzi o Uniwersytet Łódzki, na pierwszym roku mieliśmy takie przedmioty bardzo niezwiązane z prawem, ale jakby które też pozwalały nam zrozumieć w pewien sposób prawo. To były przedmioty jak wstęp do prawoznawstwa, czy logika dla prawników, łacina.
Przedmioty, które może powin-, można powiedzieć, że dawały taki pewien background do tego, żeby zrozumieć dalsze kwestie, które będą poruszane na dalszych latach studiów. Dopiero od drugiego roku zaczęły się takie przedmioty bardzo prawne i które cokolwiek jakby tutaj miały wspólnego z takim prawem powszechnie obowiązującym, ponieważ mieliśmy prawo karne, prawo cywilne, no i co roku jakby te, te przedmioty oczywiście się zmieniały i jakby były dokładane kolejne elementy do tej naszej układanki wiedzy. Od czwartego roku mieliśmy obowiązek wybrania specjalizacji. Tutaj, jeżeli chodzi o Uniwersytet Łódzki, były to specjalizacje gospodarcze, cywilna, karna, europejska. Ja byłam na specjalizacji cywilnej, a w związku z tym pewien blok przedmiotów, na przykład z prawa karnego, mnie nie obowiązywał. Było to dla mnie dobre rozwiązanie, ponieważ ja za bardzo prawa karnego na studiach nie lubiłam, dlatego też zdecydowałam się na ten blok, blok cywilny. Jeżeli chodzi o kwestie związane z organizacją zajęć, to przynajmniej u nas na Uniwersytecie Łódzkim wyglądało to w ten sposób, chociaż wiem, że inne kierunki prawnicze innych uniwersytetów też to oferują, że można sobie wybierać grupy ćwiczeniowe i zapisywać się na określone grupy ćwiczeniowe w godzinach, które nam odpowiadają. I te ćwiczenia u nas na Uniwersytecie Łódzkim były obowiązkowe, natomiast wykłady były nieobowiązkowe i nie trzeba było na nie uczęszczać. Po prostu były dla osób chcących pogłębić swoją wiedzę. Ja tam, gdzie wykłady mi się podobały, gdzie widziałam bardzo dużą wartość merytoryczną, tak najbardziej na takie wykłady uczęszczałam, notowałam na tych wykładach i brałam tam czynny udział. Natomiast w przypadku, kiedy dany przedmiot mi się nie podobał albo nie odpowiadał mi na przykład styl prowadzenia danego wykładu, to po prostu na takie wykłady nie chodziłam, wolałam ten czas poświęcić na przykład na naukę czy na chodzenie do, do pracy. Moim zdaniem w trakcie studiów trzeba podejmować różnego typu aktywności. Może to być, powinna to być praca bądź praktyki w kancelariach. Powinniśmy angażować się w różnego typu takie organizacje studenckie jak ELSA albo jakieś koła naukowe. To wszystko jakby plusuje nam w naszym C V i pozwala nam po studiach zdobyć dobrze płatną pracę. Same studia dają dobrą wiedzę, ale teoretyczną. Studia prawnicze, przynajmniej u nas, były bardzo nastawione na teorię, natomiast tej praktyki było bardzo, bardzo mało. Widziałam, że osoby, które podejmowały zatrudnienie w trakcie studiów, były później lepiej odbierane przez pracodawców, na przykład w sytuacji, kiedy już po zakończeniu studiów chciały podjąć zatrudnienie. Ja pracowałam od trzeciego roku studiów i powiem Wam szczerze, że dopiero praca pozwoliła mi zrozumieć, czym tak naprawdę jest prawo, czym jest praca prawnika i jak ona, jak ona wygląda. Także bardzo polecam właśnie zdobywanie doświadczenia w, czy właśnie w kancelariach, czy w organizacjach studenckich, a najlepiej w jednym i w drugim. Wydaje mi się, że ta wiedza prawnicza i bycie dobrym prawnikiem to jest dobra wiedza merytoryczna i dobra wiedza praktyczna. To dopiero można moim zdaniem nazwać osobę dobrym prawnikiem w sytuacji, kiedy łączy ze sobą te dwie cechy. Na to pytanie można odpowiedzieć i tak, i nie. Po pierwsze, egzaminy na studiach prawniczych, przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie, że nie opierają się na kuciu ustawy na pamięć, bo raczej byłoby to niemożliwe, żeby nauczyć się całego kodeksu cywilnego na pamięć. Natomiast bardziej opierają się na rozumieniu danej instytucji, na to, czy jesteśmy w stanie tą instytucję wytłumaczyć, pokazać, jak ona funkcjonuje. Nauka na studiach prawniczych jest nauką precyzyjną, w sensie takim, że w prawie bardzo duże znaczenie mają słowa i precyzja dobranych słów. Na przykład, jeżeli powiemy, jeżeli zastąpimy spójniki i albo lub, no to możemy wypaczyć daną instytucję. Albo w sytuacji, kiedy powiemy, że sąd orzeka albo sąd może orzec. Wtedy w trakcie nauki po prostu dana instytucja może być przez nas źle zrozumiana albo wypaczona. Dlatego, tak jak wcześniej Wam mówiłam, bardzo istotna jest praktyka. W sytuacji, kiedy uczęszczamy na studia i jednocześnie pracujemy w kancelarii prawnej, bądź mamy jakieś praktyki w sądzie, to widzimy, jak w, na żywo te instytucje działają i wtedy łatwiej jest nam połączyć tą naszą wiedzę praktyczną z wiedzą teoretyczną i łatwiej po prostu nam się zdaje egzaminy. Także możemy być osobami, studentami, którzy kują na blachę wykłady i uczą się ich na pamięć totalnie bez zrozumienia i wtedy nie robią nic innego, tylko siedzą w książkach i nie mają życia dookoła tego. A możemy być osobami, które pracują, które studiują, jakby interesują się tematem, czytają różne artykuły, czy czytają jakieś też przepisy w komentarzach, starają się zrozumieć daną instytucję i wtedy ta nauka przychodzi nam dziesięć razy lżej niż takie suche kucie ustaw czy notatek na, na pamięć, które tak naprawdę no, nie mają nic wspólnego z, z taką prawdziwą e, nauką.
Po studiach mamy różne drogi. Możemy iść na aplikację, na aplikację adwokacką, notarialną, komorniczą, sądową, radcowską. To już jakby zależy wszystko od naszych preferencji i tego, co chcemy tak na dobrą sprawę w życiu robić. Po samych studiach jesteśmy tylko prawnikami, osobami, które nie mogą jako profesjonalny pełnomocnik reprezentować klientów w sądzie, nie możemy zakładać togi, nie możemy otwierać swoich kancelarii prawnych ze względu na to, że jest to zarezerwowane dla prawników profesjonalistów. Ja więc możemy zdecydować się na drogę pójścia na aplikację i wtedy taka aplikacja trwa zazwyczaj trzy lata czy trzy i pół roku i po odbyciu aplikacji, na której jakby zdobywamy dodatkową wiedzę merytoryczną, ale też i praktyczną, mamy egzamin zawodowy i dopiero zdanie egzaminu zawodowego uprawnia nas do tego, aby móc tutaj posługiwać się określeniem adwokata czy, czy radcy prawnego. Ja obecnie jestem na aplikacji radcowskiej przy Okręgowej Izbie Radców Prawnych w Łodzi. Natomiast po studiach możemy również nie iść na aplikację, możemy skierować swoje kroki na przykład na doktorat, na uniwersytecie, iść bardziej w tą stronę naukową. Możemy zatrudnić się jako in-house w korporacji i po prostu pracować na stanowisku prawnika, który będzie zajmował się jakąś konkretną, wybraną dziedziną prawa i na przykład no, będzie tutaj doradzał jakimś spółkom, czy pracował dla konkretnych spółek wewnątrz ich, zajmując się konkretnymi dziedzinami prawa. Możemy nastawić się na edukację w social mediach. Jakby te ścieżki po prawie są różne. Też bardzo często moi znajomi decydowali się na to, aby po studiach prawniczych nie iść na aplikację, ale na przykład pójść na studia podyplomowe i wykwalifikować się w danej dziedzinie prawa, na przykład prawa bankowego. I wtedy pracują jako taki in-house w konkretnym banku, zajmując się konkretnie daną dziedziną prawa. Także to wszystko zależy od tego, w jaki sposób tą swoją ścieżkę kariery zaplanujemy, czy, czy gdzie my po prostu się będziemy widzieć za, za, za kilka lat, w czym dobrze też się czujemy. Z perspektywy czasu, tak, polecam studia prawnicze. One nie należą do najłatwiejszych. Mnie osobiście kosztowały bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy, bardzo dużo poświęcenia. Z uwagi na to, że ja łączyłam studia razem z pracą, no to po prostu takiego czasu wolnego, czasu dla siebie praktycznie nie miałam. Ale z perspektywy czasu uważam, że było to opłacalne przedsięwzięcie. Studia prawnicze moim zdaniem bardzo mm, otwierają głowę i poszerzają horyzonty, dają takie obycie Obycie życiowe, jakkolwiek to dziwnie może zabrzmi, ale my z prawem mamy do czynienia na co dzień, jakby prawo nas otacza i właściwie no, ciężko nawet będąc kowal, zwykłym kowalskim, który nie wiem, pracuje w fabryce na, na linii, to ten zwykły Kowalski również ma do czynienia z prawem, czy z prawem pracy, czy z prawem cywilnym, czy zawiera różnego typu umowy, także to prawo jakby jest na każdym kroku naszego życia. Uważam, że prawo warto znać dla siebie, dla siebie, po to, żeby móc dobrze jakby tutaj w tym życiu i w tych czynnościach prawnych jakby się dobrze, dobrze obracać i, i sprawnie. Natomiast, tak jak powiedziałam, prawo bardzo poszerza horyzonty, daje różne spojrzenia na, na wiele kwestii, czy to kwestii politycznych, czy prawnych, czy takich nawet funkcjonalnych, jeżeli chodzi na przykład o funkcjonowanie naszego państwa, czy o obronę na przykład swoich praw. Także z perspektywy czasu jak najbardziej polecam. I to tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie przynudziłam Was moimi doświadczeniami związanymi z prawem. Chciałam się, z Wami się podzielić jakimiś wskazówkami jako osoba, która już zakończyła tą ścieżkę edukacji i która, i która chciałaby wiedzieć to, co teraz wie, zaczynając, zaczynając studia, starając się po prostu odnaleźć na, na tych studiach. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania związane ze studiowaniem, to zapraszam Was do komentowania, jak również do subskrybowania mojego kanału. Wtedy będziemy mogli jakby więcej takich rozmów prawnych czy okołoprawnych po prostu ze sobą toczyć właśnie w komentarzach pod filmikami. Ponadto zachęcam Was do lajkowania i obserwowania mnie na social mediach, Instagram Paragraf na co dzień, jak i Facebook Paragraf na co dzień. Do zobaczenia.